Dobra, mam teraz sekundę, więc stwierdziłem, że opowiem wam, co się wczoraj wydarzyło. W wielkim skrócie, wyszliśmy z Henkiem na spacer i stała pani z psem bokserem, wiecie, jak wygląda bokser. No i jak ja zobaczyłem tego boksera, a boksery generalnie nie mają zbytnio miłej aparycji, to wziąłem Henka na ręce. No i ta pani zaczęła krzyczeć, nie, nie, spokojnie, on jest łagodny, one już się zresztą bawiły, w ogóle nie kojarzyłem psa, ale powiedziała, że się bawiły. No to puściłem Henka, mówię, masz, biegaj. No i od tego momentu praktycznie wszystko wydarzyło się bardzo szybko. Heniek do niego podbiegł, on go zaatakował, ta kobieta skończyła na ziemi, ona nie była w stanie utrzymać tego boksera, jakie to jest w ogóle nieodpowiedzialne, żeby <laughs> chodzić z psem, nad którym nie jesteś w stanie zapanować. Ona leżała na ziemi, a on nią tarzał w lewo i w prawo, tak jak chciał. Ja się rzuciłem w tego boksera, najpierw chciałem ręką je oddzielić, dlatego mam rękę pogryzioną. On praktycznie trzymał Henka w buzi i po prostu nim przerzucał. Więc ja całym ciałem w niego wjechałem i udało mi się je oddzielić. Henka odrzuciłem jedną ręką, podbiegłem do niego i zacząłem z nim uciekać. Na szczęście nie byliśmy daleko, więc po prostu zadzwoniłem już z nim zakrwawionym na rękach do kolegi i od razu pojechaliśmy do weterynarza. Tutaj przestroga dla wszystkich ludzi, którzy mają psy, że na dobrą sprawę to nie jest wina nikogo innego niż moja, że ja w ogóle posłuchałem tej kobiety, i która <laughs> powiedziała, że on jest łagodny i pozwoliłem mu tam podbiec. Tego nie powinienem był robić, bo po prostu nie można być ufnym w takich sytuacjach. To się mogło skończyć o wiele gorzej. Heniek ma poturbowaną nogę, jest pogryziony i dlatego też ma kołnierz, bo nie może tych ran lizać. Ja mam w ogóle ślady zębów boksera na plecach wbite, mam rękę poturbowaną. Oh, masakra. Słuchajcie, dopiero zobaczyłem, ile od wczoraj dostałem od was wiadomości. Bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie słowa otuchy i rady. Naprawdę masę tego było. Heniek sobie tutaj leży. Trochę jest umierający, bo nie podoba mu się ten kołnierz, no ale na szczęście wszystko już jest w porządku. To nie gościu? Gościu, no powiedz coś. Powiedz, że dziękujesz za wiadomości. Będzie dobrze. Problemy. Jeden to problem z łapą, ale na szczęście chyba nie jest złamana, a drugie to ślady od ugryzień. Jeszcze nie wiadomo, co z tego wyniknie, ale ma antybiotyk, więc To też nie było takie proste, dlatego że ja dalej nie wiem, kim ta kobieta w ogóle jest, ani gdzie ona mieszka. Wydaje mi się, że jest jakąś sąsiadką, ale nic ponad to. Akcja cała była bardzo szybka i na dobrą sprawę, jak tylko udało mi się Heńka, tylko udało mi się wyrwać temu psu Heńka, zacząłem od razu z nim uciekać, bo nie wiedziałem w sumie, do czego ten pies jest zdolny. A jak sekundę później jechaliśmy już samochodem, dosłownie 2 minuty później, to tej kobiety już nie było. Henryk, możesz powiedzieć ludziom, jak się czujesz? No powiedz. On jest na mnie zły. No i oczywiście obolały bardzo. Cały czas leży w jednej pozycji, nie chce mi pić wody. No ale będzie dobrze. Będzie dobrze, misiu. Absolutnie nie zależy na żadnym odszkodowaniu. Jedyne koszty, jakie poniosłem, to tam bodajże 500 zł wczoraj za przyjęcie go na ten szpital. Ale najważniejsze, żeby taka sytuacja się nie powtórzyła i dlatego nie wiem, co z tym zrobić. Miałem ślady zębów wbitych w moje plecy, takiej szczęki. No ale też rozumiem, że to było w wyniku tego, że się między nie rzuciłem. Nie wiem, nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Faktycznie, jeśli się dowiem, co to jest za kobieta i co to jest za pies, to powinienem to zgłosić. Po prostu, żeby taka sytuacja się nie powtórzyła. Bo taki pies powinien być chyba poddany obserwacji. Oh, nie wiem, nieważne, nie dzisiaj. Wszystko inne, ja też nie chciałbym, żeby ta kobieta miała jakieś problemy. Ona naprawdę była przekonana, że ten pies jest łagodny. Może to była jakaś jednorazowa sytuacja. Zresztą widok jej ciągniętej po ziemi naprawdę kiepski. Mi się wydaje, że ona była sama w większym szoku niż ja, bo ja przynajmniej zareagowałem, się rzuciłem między nie. Ona była na smyczy ciągana przez swojego psa. Jak to w ogóle absurdalnie brzmi. Henryk.